Jerzy Nasierowski w latach 60. cieszył się rosnącą popularnością w Polsce. W zależności od okresu zmieniał się jednak sposób, w jaki opisywały go media. Z jednej strony aktor, pisarz, artysta. Z drugiej złodziej, antychryst, zbrodniarz. Wszystko za sprawą oskarżeń i sądowego wyroku, zgodnie z którym mężczyzna miał mieć swój udział w zabójstwie popełnionym przez innego sprawcę podczas napadu rabunkowego. Finalnie przedwcześnie zakończył odsiadkę, a dziś, w wieku 91 lat, nadal próbuje rozwijać swoją karierę. Ja nazywam się Bartosz Wojsa, a to jest Pokój Zbrodni.
Pokój zbrodni.
Jerzy Nasierowski znany jest przede wszystkim starszym pokoleniom, ponieważ największą karierę robił w latach 60. w Polsce. Uznawano go nawet wówczas za jednego z popularniejszych aktorów, nie tylko ze względu na zawodowy kunszt, lecz także z uwagi na nietypową urodę. Znany był ze swoich ról w takich produkcjach jak Stawka większa niż życie, Godzina Pąsowej Róży czy Błękitny Pokój. Nasierowski grał również w licznych spektaklach teatralnych. Z czasem okazało się, że oprócz występowania na scenie, aktor para się także przestępczą działalnością, o czym nie wiedział praktycznie nikt, ani rodzina, ani przyjaciele, ani środowisko artystyczne. Mężczyzna, zgodnie z ustaleniami służb, miał włamywać się do domów i mieszkań, a następnie je okradać i potem sprzedawać łupy. Zajmował się też przemytem. Za cel obierał często posiadłości znajomych, w których już wcześniej bywał albo przynajmniej o nich słyszał. Co sprawiło, że Jerzy Nasierowski stał się częścią przestępczego półświatka? Wydawać by się mogło, że miał wszystko. Nietuzinkową urodę i udaną karierę. Media rozpisywały się też o tym, że pochodzi z rodziny szlacheckiej od 1315 roku herbu Ślepowron. Chwalił się dobrym wychowaniem, a najbliżsi wpajali mu, by nie mówił głośno i trzymał ręce przy stole. Pełna kultura, podkreślał z zachwytem. Mieszkał na Starówce w Warszawie, a warunki, w których przyszło mu żyć, owiane były legendami. Posiłki miał rzekomo spożywać na złotych talerzach, natomiast w samym mieszkaniu pełno było antyków i drogocennych przedmiotów. Onet podawał, że w czasach PRL-u Jerzy Nasierowski był prawdziwym celebrytą i bogaczem. On sam jednak, jak mówił w rozmowie z TVN-em, nie był ultracjuszem, czyli człowiekiem rozrzutnym, bo uwielbiał bary mleczne, a jeśli jadał w restauracjach, to sztukę mięsa w sosie chrzanowym, bez żadnych trunków. Dementował przy okazji plotki, jakoby w czterech ścianach urządzał orgię. Nie ukrywał z kolei, że jest osobą homoseksualną, zaś o swoich miłosnych podbojach opowiadał publicznie. Jedna z tych miłości doprowadziła do tego, że wylądował w więzieniu. Jak do tego doszło? W rozmowie z Wirtualną Polską Jerzy Nasierowski przyznawał się wprost, że jest amoralnym socjopatą. Niektórzy ludzie są daltonistami, nie widzą kolorów, a ja nie zauważam reguł, których przestrzegają inni i zawsze kochałem kraść, powiedział.
Ze szczegółami opisywał niegdyś związek z aktorem Mieczysławem Gajdą i relacje z Andrzejem Rukuszewiczem. Rzekomy romans z tym drugim, młodszym o 19 lat monterem instalacji sanitarnych, kosztował go życie na wolności. Panowie poznali się, gdy Andrzej miał zaledwie 17 lat, a Jerzy był dwukrotnie starszy. Według niektórych doniesień medialnych do 17 nawet wtedy jeszcze nie dobił. Nasierowski opowiadał, że w późniejszym czasie chłopak został monterem instalacji sanitarnych, czyli po prostu hydraulikiem, ale z zamiłowania był złodziejem. Miłość miała pchnąć aktora do przestępczych czynów i razem z Rukuszewiczem podróżował oraz okradał znajomych. Portal Plejada zapytał aktora po latach, czy szukał adrenaliny, dokonując zbrodniczych czynów, a on odpowiedział, że nie jest skandalistą i nie szukał dodatkowych atrakcji, lecz te się do niego naturalnie przyklejały. Zakochałem się. Akurat tak się złożyło, że był to młody, 16-letni złodziejaszek. Nie wywodził się z marginesu. Jego ojciec był matematykiem, pisał książki dla szkół. Wcześnie zmarł i to była główna przyczyna zagubienia się mojego partnera. Słusznie większa wina została przypisana mnie. Nie oszukujmy się, 35-letni facet ponosi moralną odpowiedzialność za 16-latka. Jestem w tym przypadku całkowicie po stronie sądu, stwierdził Jerzy Nasierowski. Sam Andrzej nie tak dawno temu zaprzeczył teorii, jakoby był w związku z Nasierowskim w przeszłości. Mówił, że Jerzy czynił takie podchody, ale nigdy nie byli razem, a on nie jest gejem i miał w tym okresie dziewczynę. W mediach aktor opowiadał z kolei o kolejnych napaściach. Wśród poszkodowanych znalazła się na przykład jego własna kuzynka, Zofia, zmarła żona reżysera Janusza Majewskiego. Razem z partnerem weszli do jej domu, sądząc, że będzie on pusty. W środku ktoś jednak był, gosposia. Mężczyźni rzucili się na nią, kobieta została związana. Nasierowski, jak sam wyznawał, chciał zadbać o to, żeby przynajmniej nie było jej niewygodnie i podłożył pod głowę poszkodowanej poduszkę. Czasem uważam, że lepiej jest kogoś okraść niż psychicznie czy fizycznie zadać mu duży cios, dodawał w Gazecie Wyborczej. Do włamania, które w konsekwencji wtrąciło Nasierowskiego do więzienia, doszło 27 stycznia 1972 roku. Andrzej Rukuszewicz i Maciej Banaś mieli według śledczych wtargnąć do willi aktorki Miry Grelichowskiej-Wajdy w Piasecznie. Na miejscu zastali pielęgniarkę, Annę Wujek, która została przez nich związana. Podczas dokonywania rabunku kobieta przez to związanie zmarła w wyniku uduszenia. I choć do zbrodni przyznał się później niejaki Paweł Imbiorski wraz z trójką młodocianych wspólników, to przed sądem postawiono Andrzeja Rukuszewicza. Wskazał go bowiem sam Jerzy Nasierowski, który, jak wówczas twierdził, o napadzie dowiedział się już po fakcie. Dokładnie 17 kwietnia aktor zgłosił się do naczelnika Wydziału Kryminalnego na warszawskiej Woli i wsypał mężczyznę, w którym był zadłużony.
Dwa dni później zeznawał, że chciał wyjaśnić okoliczności dotyczące zabójstwa Anny Wujek, ponieważ, jak twierdził, do odpowiedzialności za dokonanie tego przestępstwa zostały pociągnięte osoby niewinne, a prawdziwymi sprawcami byli, według niego, Rukuszewicz i Banaś. Nasierowski opowiadał, że zdawał sobie sprawę z tego, że swoim donosem skazuje Andrzeja, ale nie mógł pozwolić, aby machina sądowa zmiażdżyła czterech niewinnych ludzi. A może nie dokonywałem żadnego rachunku? Czy na mojej szlachetnej decyzji zaważyła zazdrość o Bertę? Zastanawiał się. Berta, jak się potem okazało, miała być dziewczyną Andrzeja. Wraz z donosem aktora proces czterech mężczyzn, którzy mieli przyznać się do zbrodni, został wstrzymany. Tymczasem pół roku później śledczy zapukali także do jego drzwi. Jerzy Nasierowski został oskarżony o współudział w morderstwie. Funkcjonariusze twierdzili, że to aktor słynący z rabunków i złodziejskich skoków opracował plan napadu na willę, w efekcie przyczyniając się do śmierci Anny Wujek. Mieli mieć dowody, w tym zeznania świadków. Proces rozpoczął się 17 września 1973 roku. Oskarżone zostały trzy osoby: Jerzy Nasierowski, Andrzej Rukuszewicz oraz Maciej Banaś. Cały przebieg toczący się przed Sądem Wojewódzkim w Warszawie śledziło mnóstwo osób. Życie Warszawy podawało, że prokurator oskarża podejrzanych o kilka przestępstw. Najpoważniejszym z nich było zabójstwo Anny Wujek. Zdaniem śledczych morderstwa mieli dokonać Banaś i Rukuszewicz, a Nasierowski kierował wykonaniem tego przestępstwa, opracowując m.in. plan obrabowania wskazanego mieszkania. Ponadto Nasierowski wraz ze swym przyjacielem Andrzejem w okresie 1969 i 1972 roku kilkakrotnie włamywali się do mieszkań znajomych Nasierowskiego, kradli antyki, garderobę, biżuterię. Akt oskarżenia zarzuca im wspólne dokonanie 6 włamań. Wartość zrabowanych rzeczy ocenia się na około 323 tysiące złotych. Nasierowski odpowiada także za włamanie do samochodu obywatela duńskiego w Warszawie oraz o zawieranie z cudzoziemcami handlowych umów, wyliczała prokuratura. Aktor w zamian za polskie pieniądze miał otrzymywać przesyłane na różne adresy paczki z atrakcyjnymi towarami wartości około 1 miliona i 365 tysięcy złotych. Inne jeszcze czyny zarzucane aktem oskarżenia Nasierowskiemu to kradzieże za granicą w sklepach i domach towarowych oraz wręczanie łapówek celniczce portu lotniczego w zamian za umożliwianie wwozu i wywozu bez kontroli kryształów, dzieł sztuki i dewiz. Zapewne z uwagi na dzielący Nasierowskiego i Rukuszewicza wiek, prokurator prowadząca sprawę nazwała aktora moralnym sprawcą wszystkich zbrodni popełnionych przez znacznie młodszego wspólnika. Zażądano dla niego kary 25 lat więzienia oraz 500 tysięcy grzywny. Służby wskazywały, że w postępowaniu Nasierowskiego uderza bezwzględność i cynizm. To człowiek bez moralności i wyrzuty z ludzkich uczuć. Straszliwa jest lista ofiar przestępstw tego oskarżonego. Bliscy, znajomi, przyjaciele, krewni, cudzoziemiec, któremu udzielał gościny. Szczególnie odrażające są kradzieże popielniczek dokonywane za granicą.
Przerażeniem napawa fakt, że znalazł w swym ostatnim słowie wyrazy współczucia dla oskarżonego i świadka Berty O. Natomiast słowem nie wspomniał o zmarłej z jego powodu Annie Wujek oraz o wielu innych osobach, którym wyrządził dotkliwe krzywdy materialne, przekazywały media. Co ciekawe, portal Temidium opisywał, że Nasierowski przyjął w sądzie strategię granie wariata. Życie Warszawy opisywało, że zachowywał się w sposób uwłaczający powadze sądu, że połamał krzesło, zaczął zrywać z siebie ubranie czy zatykał sobie uszy chlebem. Do sądu wystosował nawet później pismo, w którym wskazywał, że uważa się za człowieka genialnego. Jednocześnie Jerzy Nasierowski nigdy nie przyznał się do winy i twierdził, że z tą konkretną sprawą nie ma nic wspólnego. Teza o moim napadzie na Annę Wujek to milicyjny wymysł, który utrzymywał się w aktach sądowych tylko dzięki milicyjnej bezkarności, pisał w swojej autobiografii. Jednym z dowodów miał być fakt, że nigdy nie przystałby na udział w przestępstwie nieznanego mu Macieja, kumpla Andrzeja od wódki, jak opisywał. Wymiar sprawiedliwości nie dał mu jednak wiary. Zaledwie miesiąc od rozpoczęcia procesu, 13 października, zapadł wyrok. I to od razu prawomocny. Maciej Banaś został skazany na 15 lat więzienia, natomiast Jerzy Nasierowski oraz Andrzej Lukuszewicz na 25 lat więzienia. Ten ostatni przez bardzo długi czas próbował udowodnić, że nie jest sprawcą. Miał żal do sądu i śledczych, którzy nie wzięli pod uwagę tego, że do morderstwa przyznał się niejaki Paweł Imbiorski, choć według niektórych doniesień medialnych miał to zrobić pod wpływem opresyjnych działań milicjantów. Sam Rukuszewicz wydał książkę pod tytułem Zdrada, Idiota i Mafia, w której ujawnił, że w sprawie dochodziło do licznych manipulacji, a Nasierowski miał chcieć mu zaszkodzić w akcie zemsty za niespełnioną miłość, bo ten nigdy nie darzył go uczuciem. Siedziałem w więzieniu prawie 10 lat. Po 9,5 roku więzienia znalazłem dokument, który wykluczył mnie z tej sprawy i podważył ustalenia śledczych. Do więzienia nie wróciłem. Przez blisko 10 lat prowadziłem nieludzką walkę zarówno o przetrwanie, jak też o udowodnienie swojej niewinności, napisał w swojej książce. Ostatecznie udało mu się uzyskać ułaskawienie i wtedy rozpoczął nowe życie. Założył rodzinę, doczekał się dzieci. Według medialnych ustaleń mieszka w Warszawie i prowadzi własny biznes. A co z Jerzym Nasierowskim? Aktor również czuł się pokrzywdzony przez sąd. Mówił, że proces był farsą, że nie uwzględniono faktu, że to on zawiadomił milicję, że odpowiada za kradzieże i przestępstwa skarbowe, ale za pośredni udział w tak zwanym zabójstwie jedynie moralnie. Jednocześnie po latach spędzonych w więzieniu chętnie opowiadał, że za kratami pozostał sobą, dobrze wychowanym, życzliwym dla każdego, facetem z tak zwanych wyższych sfer. Dlatego inni więźniowie odnosili się do mnie z uprzejmą ciekawością, a w końcu z pewnym szacunkiem. Ale zagrożenie wisiało w powietrzu cały czas, zwłaszcza na samym początku. Doskonale pamiętam pierwsze wyjście do obskurnej łaźni w zakładzie karnym numer 1 w Strzelcach Opolskich. Groza. Jakby kanapowy pudelek wszedł do klatki z głodnymi seksu lwami, w dodatku wytatuowanymi od stóp do głów. Mówił w rozmowie z Wirtualną Polską. Podczas odbywania kary Jerzy Nasierowski przygotowywał się także do wydania publikacji. Pisał materiały do apelacji, gromadził notatki, a po wyjściu na wolność napisał książkę pod tytułem Zbrodnia i.
w której opowiadał o kulisach wydarzeń z własnej perspektywy. To właśnie zdolności pisarskie i pewne znajomości umożliwiły mu przedwczesne zakończenie odsiadki. Bo choć sąd odrzucił jego apelację, to dzięki siostrze, która zyskała poparcie znanych pisarzy, mężczyzna mógł dalej pisać w celi. Reżyser Krzysztof Zanussi otrzymał od kobiety maszynopis aktora, a ten z kolei zaniósł go do Romana Bratnego. Coraz więcej osób zaczęło bronić Nasierowskiego, a że Bratny miał wysoką pozycję w partii, to, jak podawał Onet, udało mu się przekonywać kolejnych ministrów sprawiedliwości, że skazany powinien kontynuować pisanie. To jego wstawiennictwo sprawiło, że 13 lipca 1983 roku aktor finalnie wyszedł z więzienia. Nakład jego książki, która po raz pierwszy ukazała się w 1988, wyprzedała się w ciągu 2 dni. Ponad 70 tysięcy egzemplarzy rozeszło się w ekspresowym tempie. Na okładce widniał jednak nie Jerzy Nasierowski, a Jerzy Trębicki. Aktor postanowił bowiem pisać pod panieńskim nazwiskiem matki. Potem, jak się okazało, pseudonim był nałożonym na niego wymogiem, po którego spełnieniu książka dopiero trafiła do księgarni. Jerzy Nasierowski pobyt w więzieniu potraktował jako lekcję. Twierdził, że dostał tam drugie życie. Kiedy wyszedłem na wolność, byłem bardzo biedny. Straciłem mieszkanie i mieszkałem w slumsach. Dowiedziałem się, że część dzieł sztuki, które niegdyś do mnie należały, w wyniku niedopatrzenia prokuratury i sądu wylądowały w Muzeum Narodowym jako depozyt. Dzięki wpływom Romana Bratnego wyszedłem z więzienia na miesięczną przepustkę. Ku mojemu zadowoleniu udało się mu ją przedłużyć. Bałem się powrotu. Ciążyła na mnie ogromna grzywna plus koszta sądowe. Łącznie zasądzono mi pozbawienie wolności na 32 lata. Do wyroku doliczono bowiem karę za nielegalny handel antykami. Nigdy nie podejrzewałbym siebie o to, że będę tak zmyślny, jeżeli chodzi o eksport i import prywatny, wykraczający poza wiedzę Urzędu Skarbowego i władz. Mówił w rozmowie z Plejadą. Zasądzoną karę mogłem odsiedzieć albo wpłacić kaucję. Dowiedziałem się o depozycie, który zawierał dwa obrazy Jacka Malczewskiego i dzieło Gierymskiego. Miałem świadomość, że wartość depozytu na pewno przekroczy sumę długu. Ale żeby odebrać zawartość depozytu, musiałem pokryć grzywnę i koszta sądowe, dodawał. W tym samym wywiadzie opowiadał, jak wygląda jego życie po opuszczeniu więziennych murów. Ograniczył do minimum własne potrzeby, żyje z najniższej emerytury, udaje mu się czasem coś zarobić w teatrze. Wyznał też, że bardzo lubi ludzi i wie o nich prawie wszystko. Potencjalnie wszyscy jesteśmy potworami, podsumował gorzko. Gdy nagrywaliśmy ten odcinek programu, Jerzy Nasierowski miał 91 lat i próbował rozwijać swoją popularność w mediach społecznościowych. Nagrywa filmiki w serwisach YouTube czy TikTok, gdzie opowiada o swojej codzienności i komentuje bieżące sprawy w Polsce. Jego kryminalna przeszłość co jakiś czas powraca jednak na medialne łamy, przypominana jako jedna z najgłośniejszych spraw sądowych w okresie PRL-u.
Pokój zbrodni.
Dziękuję, że jesteś z nami, bo tworzymy ten program właśnie dla Ciebie. Zostaw po sobie komentarz lub polubienie, a żeby nie przegapić żadnego odcinka Pokoju Zbrodni, zasubskrybuj ten kanał. Twoje wsparcie ma dla nas ogromne znaczenie.